Witajcie kochani. Dzisiaj filmik taki trochę nieplanowany, bo mamy teraz zbiory wiśni. Wykorzystujemy okienka pogodowe, kiedy jest ładna pogoda i od wczoraj zbieramy wiśnie. Po południu już padało do wieczora. Dzisiaj jest w miarę ładna pogoda słoneczna, także zbieramy tą wiśnię. Też mam porzeczki do zebrania jeszcze i czerwoną, i czarną, także dużo pracy i przetwory porobić, także dzisiaj taki szybki spacerek. Pokażę Wam, co teraz kwitnie, bo lilie kwitną, już część poprzekwitała, liliowce kwitną. O liliowcach nagrałam osobny filmik, także jak ktoś chciałby zobaczyć, to zapraszam tam do mojej galerii i jest nowy filmik. No i pokażę Wam, co teraz u mnie kwitnie w ogrodzie. Wiaterek dzisiaj taki jest dość spory, więc też i do oczka nawiewa mi tutaj płatków, kwiatków, bo tutaj przekwita już krwawnica. No lilie tak w tym roku coś słabo kwitną, ale mam nadzieję, bo tam widzę są pąki, że jeszcze się ładnie rozkwitną. Tutaj pokażę Wam hortensję Anabelkę, taką różową. Różyczki no pochorowały się po tych ostatnich deszczach, powychodziła plamistość, ale ja na razie niczym nie pryskam. I tak te liście opadną, nowe wypuszczają, także nie pryskam na tą plamistość. Funkie już w większości też kwitną. I hortensje te bukietowe też ładnie zawiązują kwiaty. Tutaj taką anabelkę niedawno posadziłam, bo miałam tutaj tą hortensję ogrodową, ale no niestety mi przez ostatnie lata te hortensje ogrodowe wymarzają i praktycznie nie mają kwiatów. Tutaj jest właśnie taka niebieska, to ma parę kwiatków dosłownie i nie wiem, może w tym roku bym ją okryła, bo no ciężko jest uchować się teraz kwiatów na tych ogrodowych. Tutaj już powoli latria zaczyna rozkwitać. To jest też fajny kwiat, przyciąga motyle i inne zapylacze. I tu już mi rozkwitła pierwsza budleja, taka ciemna. Dzisiaj jest bardzo dużo motylków. Najwięcej to widzę jest rusałki pawik. O, tutaj już ta lilia, te lilie ciemne już poprzekwitały, a tutaj będą jeszcze kwitły te drzewiaste lilie, a te już też przekwitły.
Jeżówki też już ładnie rozkwitają. No czas jeżówek teraz, ale tam jeszcze różyczki też jeszcze kwitną. No i tutaj dzisiaj jest naprawdę bardzo dużo motyli, ale nie widzę na przykład rusałki osetnik. Ostatnie lata właśnie bardzo mało jego jest, a wcześniej było bardzo dużo tego motyla. I tu u sąsiada za płotem jest taki ugór, tam są takie górki usypane z piasku, dużo jest tam różnych roślin dzikich i tam jest dużo pokrzywy, a jednak tej rusałki pokrzywnik praktycznie nie widzę. Tutaj ładnie liliowiec zaczął ten duży kwitnąć i ta różyczka też pięknie jeszcze kwitnie. Tutaj taki liliowiec też jest bardzo piękny. To są, tak jak mówiłam tam na filmiku, one mają kwiaty, jeden dzień kwitnie i codziennie rozkwitają następne. I tu krwawnik się już też troszeczkę wyłożył, bo wczoraj dosyć mocno padało po południu. Floksy też ładnie kwitną, też się troszeczkę powykładały. Tu jest taka lilijka trąbkowa, one pięknie pachną. No te mi nie wyrosły bardzo wysokie, ale są piękne i pięknie pachną. Tutaj jest taki liliowiec. Milin to <laughs> co chwilę go przycinam, bo tak wysoko rośnie już. Bardzo się rozrasta ten milin. Muszę go przycinać, bo nie wejdę do ogródka. I trytoma moja zakwitła. Spóźnione takie te trytomy u mnie, ale kwitną. Tu też jest latria kłosowa, a tutaj mam trytomę z własnego siewu. Zebrałam nasionka i wysiałam. Tam krwawniki, przepraszam, rozchodniki. No i winogron bardzo ładnie też w tym roku zaowocował. W zeszłym roku wszystko wymarzło, bo były te duże mrozy. A także w tym roku jest sporo, oby tylko nie wyszło żadne choróbsko po tych deszczach. I tam są te moje wiśnie, właśnie zbieramy te wisienki. Tu piękny złocieniec. No, te lilijki już też przekwitają. No i jeżóweczki, i motylki piękne.
Tu też ta trąbkowa ma tylko dwa kwiaty, ale piękna jest i pięknie pachnie. Tu mam też takie różowe floksy, ciemnoróżowe, jeżóweczki. Róże już przekwitają, prawie, ta biała już prawie cała przekwitła. Ta różowa jeszcze ma sporo kwiatów. Tu mam brugmansję. Czekam też na kwiaty. Oliwkę, która będzie miała trochę owoców. Także będę miała swoje oliwki. Jest pierwszy rok. W tym roku posadziłam ją do gruntu i będę ją zimować w gruncie. Tutaj bananowiec Maureli. Tu jest bananowiec Velutina. Ona ma takie różowe bananki. Tutaj mam takiego malutkiego jej dzieciaczka. Też ładnie rośnie. Oczywiście tutaj nasturcja <laughs> zdominowała to wszystko. Tutaj piękne jeżóweczki. I w oczku wodnym też mam posadzone kolokazje. Tutaj i tam. A tu kapturnice to o, wychodzą przez siatkę. Muszę tu po prostu wymienić te paliki, dać wyżej, bo po prostu taka duża już urosła i się nie mieści. Tam w oczku też ładnie rozpław sercolistny kwitnie, te niebieskie kwiaty, to jest taki rozpław. Tam mam też biały, o nawet widzę kwiatuszek też już rozkwita. Wszystko ładnie rośnie, ta trawa też już się tak tutaj rozrosła, że po prostu coraz większa jest z roku na rok. I tutaj też mam trytomę i chyba <laughs> będę musiała ją stąd zabrać, bo się po prostu tutaj nie mieści już. Tam jest hibiskus bagienny, tam jest też taka trawa Red Baron. Tu bodziszek. I pięknie też kwitną już juki. Tutaj te liliowce już też powoli przekwitają. Tutaj jest taki floksik. A tu taki liliowiec. Bardzo dużo kwiatów ma.
Hortensje bukietowe. A to jest taki kwiatek z rodziny werbenowatych. Nie pamiętam już nazwy. A kupiłam, takie były na przecenie. One są raczej jednoroczne, ale można próbować je przezimować w domu. I spróbuję, zobaczymy, czy się uda. Tutaj się mi nasiała lawenda. I tutaj mam też lawendę. I nawet samosiejka różowy łubin. Tamten już mi wymarł, a tu mam nową sadzoneczkę. A to jest krwiściąg lekarski. W tym roku zakupiłam tą roślinkę. Ona jest właśnie taka ozdobna, z takich kwiatków. Ma takie kwiatki. I też przylatują do niej zapylacze, ale ona dopiero zaczyna rozkwitać. A tu hortensja Vanilla Fraise. Już ma piękne, duże kwiaty. Tutaj stokrotki, ten złocieniec. Tu biały floks, taki duży, piękny urósł. Tam też te lilie różowe, też takie wysokie bardzo. No jeszcze nie wszystkie lilie właśnie rozkwitły, ale już sporo lilii też przekwitło. Tutaj liliowce. No mam sporo teraz tej pracy, żeby pogławiać te przekwitłe kwiaty. Ale przez te zbiory wiśni, no to muszą poczekać. A tutaj dalie takie jednoroczne. Nie kupuję teraz, nie sadzę dalii tych wieloletnich, bo po prostu nie mam za bardzo gdzie tego zimować. No tu taki krwawnik ciemny, ciemny różowy. Tu też kolokazje, bananowce. I tam różowa budleja. Też zaczyna rozkwitać powoli. Także tylko sadzę te jednoroczne dalie. Też są ładne, nie rosną takie duże jak te wieloletnie, ale też ładnie, ładnie zdobią. Tu taki różowo-bordowy łubin.
I tu też mam tą roślinkę, co tam, tego kwiatka. Tu już powoli będą też rozkwitać hibiskusy. Tu jest biała budleja. Ona to ogromna rośnie, naprawdę. Juki też kwitną ładnie. I palmy też ładnie rosną, wypuszczają nowe liście. Tu mam też taką budleję z takimi liśćmi, taką wariegatę, też ładnie kwitnie i też dużo przyciąga motylków. A tu barbula klandońska, też już zawiązuje kwiaty. I prusznik, on już przekwita, ale i także ładnie, bardzo ładnie jeszcze zakwitł po tym przemarznięciu, wypuścił sporo nowych, ładnych gałązek. A tu chciałam wam jeszcze pokazać jukę, którą posadziłam jakieś 15 lat temu. To były tutaj, jak żeśmy kupili ten dom, posadziłam te tuje, to wszystko było takie maleńkie i posadziłam te juki i tak tutaj rosły. Potem miałam je przesadzić i w końcu ich nie przesadziłam. I dopiero teraz w tym roku zakwitły. No bo tutaj w cieniu, tu mają dużo cienia i też bardzo sucho, mimo że one lubią sucho, to jednak te tuje to non stop wypijają tą wodę, bo mają ten płytki system korzeniowy, ale zakwitły. No i po tym przekwitnięciu, no wiadomo, wytnę te kwiatostany. No nie chcę wykopywać, bo i tak zawsze coś tam zostanie i tak później wypuszczają, i tak wypuszczają. Tutaj taka różyczka i tutaj też mam juki przed ogrodzeniem. Też tutaj pięknie, pięknie zakwitły. I tutaj biała różyczka już przekwitła i te lilie też już przekwitły. A tutaj mam hortensję Polar Bear. Też zawiązała bardzo dużo kwiatów. Tu mamy tą ogrodową. Parę kwiatków jakichś jest.
Także obeszliśmy już cały mój ogród i będę już się, kochani, z Wami żegnać. Tutaj moje piękne funkie były przez to gradobicie bardzo pocięte, ale wypuszczają tutaj już kwiatki. Ta palma Trachycarpus fortunei też wypuścił mi tu już raz, dwa, trzy, trzy liście i następne idą. Pięknie teraz rośnie. Naprawdę pięknie. Tutaj anabelka biała. I tu pięknie ta funkia też pięknie zakwitła. Także fajnie, że dzisiaj ta pogoda dopisała, bo zrywamy te wiśnie i też mogłam nakręcić ten filmik, pokazać Wam jeszcze właśnie, co teraz kwitnie. O, i nawet już rozwar zaczyna rozkwitać, bo ten jest u mnie i oczywiście jakieś tutaj zielsko rośnie. Ten już jest kilka lat, a tego kupiłam w tym roku, dlatego on już był kwitnący. Tu ganzania. Ganzanię też kupuję co roku, chociaż w tym roku był tylko pomarańczowy kolor i dlatego jest tylko pomarańczowy. I tam widzę, hibiskus już ma pojedyncze kwiaty, już rozkwitają. Także, kochani, żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Chociaż może tu jeszcze pokażę Wam te liliowce, bo tutaj nie pokazywałam Wam tych liliowców. Polecam te liliowce. Mam też już swoje siewki, to już pokazywałam na tamtym filmiku. Także zapraszam do oglądania. Jeszcze raz, a to przy okazji jeszcze podziękuję Wam wszystkim serdecznie i gorąco za odwiedzanie mojego kanału, za subskrypcje, za polubienia, za przemiłe komentarze. Dziękuję bardzo. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. W wolnej chwili na pewno odpiszę. Do zobaczenia. Pa, pa.